Drodzy kibice, zima w pełni to bardzo ciężki czas dla czworonożnych przyjaciół. Mojej tundze niczego nie brakuje, ale zwierzęta w schronisku nie mają tyle szczęścia. Dlatego wraz z naszym partnerem, marką BioFeed, zachęcamy Was do wsparcia schroniska dla zwierząt w Olsztynie. Podczas meczu z Jastrzębskim Węglem w sobotę dwudziestego stycznia w nowej hali Urania zbieramy karmę suchą, mokrą oraz przysmaki dla psów i kotów. BioFeed, jako czołowy producent karmy dla zwierząt, zadeklarował przekazanie pół tony. Mam nadzieję, że wspólnie z Waszą pomocą uzbieramy drugie tyle. Do dzieła! Pomagamy naszym czworonożnym przyjaciołom.